Jak to ze startu się ułoży? Chyba te skrajne pola e, najlepiej Majewski, ale wydawało się, że zostanie objechany. Zamknął w porę Nowaka, Nowak z tyłu, a z przodu jest Rafalski. Pytanie na jak długo, bo już Kacper Andrzejewski wskakuje przed rywala, wynosi go jednak szeroko. No to korzysta z tego Wiktor Rafalski. Cztery dwa dla gości. Musi uważać jednak Wiktor Rafalski, bo Kacper Andrzejewski jeszcze ostatniego słowa nie powiedział. Z tyłu jest ta różnica jednak nieco większa. Bartosz Nowak na czwartym miejscu, trzeci jest Franciszek Majewski, który miał pomysł na starcie na ten bieg, ale rywale mu wykonanie tego pomysłu znacząco utrudnili. I teraz jedzie na miejscu trzecim, ale jak ważnym, no bo to przecież przyjezdni prowadzą w tym biegu. Zbliża się tymczasem Andrzejewski do Rafalskiego. To jest już ostatnie okrążenie. Nie ma wiele czasu na to, żeby wymyślić, żeby przygotować jakiś atak szerzej nieco Andrzejewski, ale tu się absolutnie nic nie zmienia. No i jako pierwsi w tym meczu na prowadzenie wychodzą goście. Taśma w górę, nieźle Buczkowski spod taśmy, ale dobrze też Przedpełski, na szeroką lecą goście, no i proszę, proszę, na prowadzeniu Paweł Przedpełski, z tyłu jednak został Kinan Ruch. Wydawało się, że ma szansę młody Australijczyk przedrzeć się, może nawet za plecy swojego kolegi z zespołu, ale nic z tego, te bramy zamknęli i Łoktajew, i Buczkowski. Na trzy trzy to wszystko się układa, stworzą nam się dwie pary, zbliża się Ru do Łoktajewa, a Buczkowski ściga w tej chwili Przedpełskiego. Wydawało się, że jest bardzo, bardzo blisko Ru szarży na trzecie miejsce. Nic z tego jednak. Będzie miał jeszcze jedno okrążenie szansy, a patrzymy, co się dzieje z przodu, bo Buczkowski konsekwentnie po szerokiej buduje prędkość i objeżdża Pawła Przedpełskiego. Jest zatem cztery do dwóch dla bydgoskiej Polonii. Nie ma miejsca na kontrę. Mamy pierwsze biegowe zwycięstwo gospodarzy. Ru, Buczkowski, Nowak, Marcin Nowak, Bartosz, taśma w górę i jak to wszystko wygląda znakomicie. Kinan Ru, ciasno się tam zrobiło, leży Bartosz Nowak.
Leży Bartosz Nowak.
Nowak, Huckenbeck, Ru i Brennan, taśma w górę, Nowak właśnie ze startu, bardzo dobrze z tego pierwszego pola, ale po szerokiej jest Tom Brennan, który będzie z przodu. Brennan, Brytyjczyk ostatecznie górą i teraz po szerokiej napędza się Kai Huckenbeck, zaczyna Niemiec ofensywę gdzieś tam pod bandą, nie ma zbyt wiele Miejsca, ale za chwilę być może i tak też się dzieje. Pięć do jednego dla Gryfów, bo Kai Huckenbeck jest po prostu szybki. Nie ma wiele miejsca tam pod płotem. Teraz wskakuje przed niego Nowak. Brennan nie ułatwia zadania swojemu koledze z pary, ale udaje się ostatecznie Huckenbeckowi wskoczyć na drugie miejsce. No to jeszcze raz z krawężnika wyskakuje Marcin Nowak. Tym razem jednak nieskutecznie. Ostatnie okrążenie. Jeden z lepszych biegów dziś to na pewno. Utrzymuje swoją pozycję Kai Huckenbeck. Brennan teraz przy samym krawężniku. Czy nie utrudnił? Utrudnił! Nowak jest drugi! Nowak ostatecznie no jest za plecami Toma Brennana. Zastygli w bezruchu, ale teraz już pomknęli i kto na prowadzeniu po szerokiej napędza się Buczkowski, musi uważać, bo tam jest też Bellego, ale Buczek jest już z przodu i leci po trzy punkty. W ślad za nim podążają goście, którzy teraz jadą bark w bark z tyłu. Jedzie Tom Brennan, przygląda się temu, próbuje gdzieś pojechać szerzej, złapać prędkość, żeby zagrozić choćby jednemu z nich. Na razie kończy się to fiaskiem, ale przytulony do krawężnika Przedpełski stracił teraz kilka metrów i staje się łatwym celem dla Brytyjczyka, który nadciąga, który się zbliża do zawodnika w kasku żółtym. Teraz przy krawężniku samym Brennan, Przedpełski nieco szerzej, ale jeszcze była ta różnica zbyt spora, żeby tutaj zawodnik gospodarzy pokusił się o przedarcie na punktowaną pozycję. Ostatnie metry tego biegu. Skończy się to remisem biegowym trzy do trzech. Nowak, Woźniak, Bellego, Buczkowski, taśma w górę znów refleksowo lepiej przyjezdni, ale jak rozegrają pierwszy łuk, a rozgrywają tak, że Bellego pędzi z przodu, ciasno się zrobiło, został Nowak, stracił na tym zamieszaniu chyba z dwa miejsca przynajmniej, ale idzie kontra, nie, umknął mu, umknął mu minimalnie Woźniak trzy trzy. Tak na razie to się wszystko rozstrzyga, podniosło koło Buczkowskiemu, od razu stracił, od razu wyczuł swoją szansę Nowak, który teraz przerzuca się na szeroką z przodu. Dawid Bellego jest niezagrożony, a z tyłu walka na całego. No bo jeszcze Buczkowski musi uważać, musi powstrzymywać Nowaka przed kolejnymi szarżami. Nic tu może się jeszcze nie zdarzy z przodu, bo odjechał Bellego, ale z tyłu uwaga, nadciąga Marcin Nowak, to jeszcze nie jest wszystko rozstrzygnięte. Ostatni łuk, ostatni atak, kto to wygra? Jednak, jednak Bellego wyszarpał, wybronił się do samego końca. Abramczyk Polonia pokonała TEXOM Stal Rzeszów czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden.